Uwaga wszyscy! Razem z Ferbem zrobiliśmy urządzenie, które dosłownie zmienia materię w ciecz. Zatem czeka nas mnóstwo nowych i niespotykanych smaków. Izabelo?
Abraka pokus!
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Mam już odznakę magika. Spróbujmy jeszcze raz.
A oto nasz podręczny przemieniacz stanu skupienia. No dobra, Buford, czy kurczak gotowy?
Gotowy?
O, złapię cię! O, no i proszę. Kurczak płynie.
Mm, mm, smakuje jak kurczak.
Może spróbujmy czegoś, co jest nieco bardziej...
Ptasie?
Tak! Nie, egzotyczne.
Oto jest spółka z o o. Dundersztyca.
A dzień dobry, Pepe, panie Dziobaku. Jestem tutaj. Tutaj. Tro, trochę jeszcze, trochę w lewo. Deg, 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 deg. No i co o tym sądzisz? Tak samo jak ty jestem Ornithorhynchus anatinus. Tak jest, jestem, jestem, jestem dziobakiem! <laughs> Tak, poczekaj, wyłączę tylko te teatralne światła. Ciekawyś, jak to możliwe? Chętnie opowiem, skoro nie pytasz. Po latach porażek, które ponosiłem w walkach z tobą, postanowiłem zwalczyć ogień ogniem. I w obu przypadkach mówiąc ogień, mam na myśli dziobaka. Przecież nie pokonam cię wodą. Plan był prosty. A żeby wreszcie pokonać dziobaka, musiałem sam się stać dziobakiem. W ten sposób nasze szanse będą wyrównane. Zatem, po kilku obiecujących eksperymentach i kilku zawiłych projektach, udało mi się stworzyć Dziobako Inator! Niezły numer, co nie? No, ale zanim cię pokonam, posadzę się dokładnie w twojej sytuacji. Proszę, też jestem w pułapce. I już. Nie siłujesz się, przecież powiedziałem już, więc może tak. O, o właśnie tak. Dobrze, dobrze. O.
Izabelo, chcesz być następna?
O tak! Co powiecie na romantyczną kolację? Fineasz, może łyczka?
Nie, dziękuję.
O, dobra, zrozumiałam. Wiem, wiem, pewnie po prostu nie chcesz pić z pierwszej lepszej szklanki, tak?
Tak naprawdę to chodzi o to, że miałem na myśli, że chciałem powiedzieć, że nie lubię cukinii.
O!
I dlatego noszę białe buty po święcie pracy. I ja... E, wiedziałam. Fineasz i Ferb. Nie bardzo imponujące, ale podejrzane. Stefa, mu muszę kończyć. I wszystkiego najlepszego. Mamo, mamo, mamo!
O, pranie. Bywają dni, że czuję się jak Frania, ponieważ nic, tylko piorę. <laughs> Ta.
Mamo, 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 mamo! Musisz natychmiast pójść do ogródka!
O, cześć córeczko. Czuję się jak Frania, ponieważ nic tylko...
Nie ma czasu na kabarety, musimy szybko iść do ogródka.
Dobrze, za chwilę przyjdę.
Ruchy!
Jazda!
Za chwilę zaczną swój bojowy tan. To nie czas na negocjacje. Jeden z nich dziś niecny miał plan, niezłe z tego wyjdą perturbacje. Chyba już wiecie, co się dzieje. Jeden dziobak tutaj z drugim się leje. Bój, bój, dziobakowy to bój! Niezła burda, ostry młyn stekowcowa zadyma. Bój, bój, dziobakowy to bój! Ciebie ja lub ty mnie, który kogo tu powstrzyma? Bój, bój, dziobakowy to bój! Kiedy przegrasz, to wylądujesz gdzieś na dnie. Bój, bój, dziobakowy to bój! Tak przyłożę ci w dziób, że aż ogon ci odpadnie. Dziobakowy to bój!
Co to niby jest? Jakiś science fiction superaparat? Ciekawe, do czego słu... Fineasz i Ferb! Nie, paszą! Fuj!
A to dziwne. Mówiła, że będzie w ogródku. No cóż, gdyby ktoś o mnie pytał, to idę poczuć się jak Frania. <laughs>